Po 45 latach uprawiania przez władze przyjaźni na moście, most w Cieszynie służy wreszcie ludziom do jazdy i chodzenia tam i z powrotem.
Pavel, dej mu 13 piv a vem to.
Ruch odbywa się całodobowo. Turystyka to jest bardzo mała, no, naprawdę.
Najtaniej tutaj.
Po ile to pan ma? Polski.
Polski 27.
20?
Tak, to jest
Przy obecnym kursie korony i się u nas kup- opłaca kupować absolutnie wszystko.
Záclony jsme si koupili. Krásný. No, košíček. Košíky.
Głównie ludziom chodzi o sprawy finansowe po prostu, żeby coś się opłaciło kupić po jednej czy po drugiej stronie.
E, Sytuacja ekonomiczna. Jak mówiłem, że jest to ekonomicznie bardzo wygodne, e, jak w Polsce, tak i u nas. E,
Polski paszport? Tak. Co pani niesie z sobą? Tylko butelki. Puste butelki? Tak. No w niesamowitych ilościach ludzie przynoszą but- puste butelki, żeby kupić w Czechach piwo, nie? Bo jedna butelka kosztuje tam dwie korony, także im to taniej wyjdzie. Po 100 butelek noszą dziennie i po 20 razy potrafią przejść między jednym i drugim przejściem.
I wódeczkę.
Co przynoszą Polacy to alkohol i piwo. Przyjeżdżają na targ z całej Polski. Z kolei Czesi wykupują u nas kosze wiklinowe, drzwi harmonijkowe
Jedną butelkę wódki.
i różne artykuły do ubrania dziewiarskie. I z kolei nasi hurtownicy zaopatrują się w hurtowni, sprzedają w wyższych cenach i napędzają w ten sposób koniunkturę polskim przemysłowcom. W relacji czeski Cieszyn, polski Cieszyn. Jest to współpraca, tak gdyby powiedzieć, jednego miasta. Po prostu to miasto kiedyś było wspólne, w tej chwili dzieli ich granica i dzieli ich rzeka.
Na mocy środkowoeuropejskiego porozumienia o wolnym handlu od 1 marca granica jest, ale jakby jej nie było.